Cześć, cześć, witajcie, witajcie na kanale R K F.
A tu już jakiś odcinek.
Dzisiaj znowu będzie odcinek z Phasmofobii.
Kolejny odcinek z szybką Sigmą. Witamy i gramy sobie tym razem może inny pokoik. Ja proponuję...
Losowy.
Nie, dawaj Willow Street.
Willow Street, no dobra, nie pamiętam tej mapy w ogóle.
Przecież graliśmy na tej dzisiaj, na tej mapie, kurde.
Nie! My graliśmy na tym.
Tak, graliśmy na Willow Street, mówiłeś.
Graliśmy na River Crown.
No ale na ali... Ale to już wczoraj graliśmy na Willow Street.
No w sumie jest taka szansa, ale i takiej nie pamiętam.
Dawaj start. A, bo ja muszę dać start.
No!
No to no, lecimy.
Jezu, człowieku, ty stworzyłeś pokój, bo...
Wszystko jest. Soli nie wziąłem. Biorę sól jeszcze, bo...
Daj, weź sól, bo ona się przydaje.
Bo mi bardzo mało brakuje do wbicia poziomu, a jak nie zgadniemy tego, nie zgadniemy ducha, to to dodatkowego extra.
Czekaj, a co jest za dziesiąty poziom? A, żadny nowy pokój. Za jedenasty jest.
Ale jest statyw i, statyw i wyższy poziom trudności.
No w sumie na tym jest za łatwo. Niby przegraliśmy tamtą grę, ale to było...
Ale bo to kurna głupio to zrobiliśmy, bo on nie miał czym rzucać.
A. No ale to dostaliśmy pokój, w którym... No, bo po... wytłumaczę wam, jeśli oglądaliście wcześniejszy odcinek, wytłumaczę wam, dlaczego przegraliśmy. Mm. Ponieważ y, Poltergeist jest duchem hałaśliwym, który lubi rzucać przedmiotami. Jest mało aktywny w pustych pomieszczeniach. To była mała przestrzeń, ale on tam nie miał rzeczy do rzucania. Przez co zmylił nas tym. A dodatkowo y, nie zadziałano, y, źle zrobiliśmy Spirit Boxa, powinniśmy go powtórzyć. Ale dobra. Okej, Ignacy. Ignac.
Dobra, lecimy tak.
Czekaj, zapoznajmy się z mapą.
Termometr.
Ja biorę M M F A.
Termometr, kamera. Ale korzystaj z niego, bo ty jak słyszysz to...
Ultra.
Jak słyszysz, że coś się robi, to no.
Ignacy, yy, patrz.
Docy.
Yy, dobra, idziemy w górę, w prawo i w dół. Dobra, to już pamiętam tą mapę. Chodź, idziemy.
Ona ma dwa piętra czy trzy?
Ma tylko dół.
Dwa. Dobra, tylko dół. No to otwieraj tutaj.
A wiesz, co jest najlepsze? Wiesz, co jest, czekaj, wiesz, co jest najlepsze?
No.
Jak postawisz ten laserek, wiesz, o co mi chodziło? O to.
No.
Czujnik ruchu. E, czekaj, jakie mam misję? Płyniesz dwadzieścia pięć, za, krócej czujnik ruchu. Ale patrz.
No to prostsze nawet niż poprzednie.
Mhm. Y, to jest mega łatwy przynajmniej pokój.
Tym razem musi się udać.
Ale dobra, chodź.
Dobra, idziemy, musimy...
Coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem co. Co się dzieje z tym mikrofonem?
A, to jest ten dom.
Patrzę na mikrofon wejście liniowe.
Dobra, on jest spoko.
Chyba powinno być wszystko ok.
Dobra. Najpierw tu.
Sprawdzaj.
Ten room rośnie.
Najśmieszniej jakby nam tu dało.
A to jest to z tym dużym przejściem i... Ten dom jest fajny, tak szczerze. Jest dużo otwartych przestrzeni.
Tak. No Jezu, co się dzieje z tym mikrofonem? Czekaj sekundę.
Rośnie.
Idź tu.
No już, już idę.
No Jezu, nie, czekaj, ja muszę zdjąć na chwilę słuchawki. Co tu się dzieje z tym mikrofonem? Powinno być wszystko z nim okej.
Garaż rośnie.
Dobra, powiedzmy, że jest.
Tutaj rośnie.
Dobra, jestem. Chyba...
A tutaj stała.
Czekaj, we...
Tu na szczęście nie ma, to by było...
szczerze?
Raz tu mieliśmy, jak z tym Piotrkiem graliśmy.
No.
Pamiętasz, on tu dał docy na środek, tak pamiętam.
Tak, pamiętam. Wiesz co, szczerze? Ja im wyt... Wiesz, wiesz co, wytnę im ten y, czas szukania ducha.
Do przygotowania.
Tak. Nie, czas szukania ducha.
Tutaj spada, mamy pokój.
Mamy? Y, idę po...
Znowu jakieś małe główienko. A wywal tu te rzeczy w takim razie, wywal je.
Czekaj.
No żeby sobie wziąć jak najwięcej, no. Wywal wszystko, potem to weźmiemy.
Tak, ja idę po tablicę Ouija. Idź po rzeczy, a ja idę po Ouija.
Nie, ale to nie używaj jej od razu.
Nie użyję, użyję ją od razu. Człowieku, jak mamy tablicę Ouija, to my mogliśmy ten, mogliśmy wziąć i znaleźć jego pokój od razu. To po pierwsze. Po drugie, chciałem powiedzieć, że chyba jednak tego nie wytnę. To było tak krótkie.
Ej, on dotknął, dotknął drzwi.
Chodź po resztę rzeczy. Po, chodź po resztę rzeczy.
U V, U V, dotknął drzwi.
U V. No jest tam, weź. Jest już?
Patrz.
Jest, jest, jest.
Jest. U V jest chyba najczęstszym. Zawsze prawie mamy ten U V.
Lecę po zdjęcie. Trafił nam się dość łatwy pokój, tak mogę powiedzieć. Aparat i pismo ducha. Czas przygotowania dwie minuty. Nie będę wam nic wycinał. Tylko musiałbym dodać muzykę. Szczerze? Ej, mam pytanie.
No.
Dodawać muzykę do tego filmu, to by zniszczyło klimat, moim zdaniem.
Wiesz co, może doda taką bardziej...
Powiedz to, po, powiedz to wiesz czym, krótkofalówką, bo cię przestało słychać. No i ten tego nie zrobi.
Zauważyłeś, to jest problem. A gdzie są korki tak w ogóle?
Korki są w garażu.
Ej, czekaj, temperatura jaka?
Pięć.
Nie ruszaj dotsów tylko przypadkowo, bo one są idealnie. I co, i jak ten...
Trzy, czekaj. Trzy.
Wywalaj po prostu wszystko do tego zlewu, kurde. Te dotsy dałem tak, że jak będzie przechodził przez drzwi, to się na drzwiach będzie widać jego, no wiesz, sylwetkę.
No. Rozumiem. Wytłumaczę działanie niektórych sprzętów. Bądź teraz cicho. Dotsy na przykład działają tak, że jak jest duch, to on jest zauważalny w tym. Czyli powiedzmy, że idziesz przez pokój z włączonymi dotsami, możesz zobaczyć go tymi kropeczkami. Jak działa na przykład yy, czujnik ruchu, mówiłem. Ultrafiolet to jest proste do zrozumienia. Pismo ducha, o! Pis...
Halo, słychać mnie przez krótkofalówkę?
Tak, słuchajcie. Y, y, pismo ducha dzia...
Mamy jeszcze minutę jak coś.
Jak coś, to znowu coś się dzieje z M M F-em. Jezu, czemu ja nie mogę tego postawić? F.
Znalazłem kryjówkę.
Gdzie?
Tyle, że w innym pokoju. Patrz tu, patrz tu i tu za pudłami.
Czy my tam zdążymy dojść? Musimy bliższą znaleźć.
No właśnie zależy od tego, jak szybki będzie ten duch. Bo jeśli będzie jakiś wolny...
Szukam jeszcze jakiejś kryjówki. Piwnicy na pewno nie.
Sól przyniosłem. Kamerę wrzuć postawię gdzie indziej.
Tu nie zdążymy. Ignacy, tak ci mówię, mamy przechlapane, jak nas duch zaatakuje. Zresztą jedyną szansą jest schować się za toaletą i, i mieć nadzieję, że y, przeżyjemy.
Nie, w praktyce, Filip, najlepszą szansą na przeżycie będzie, jeśli...
Postawiam krucyfiks.
Poczekaj, uf. Nie, Filip, mam pomysł. Damy U V w miejscu...
Czekaj, jak działała tablica Ouija? Nie pamiętam.
Nie używaj jej jeszcze.
Where are you? Where are you? Where are you? Where are you?
Nie, zapytaj się, ile ma lat.
How old are you? Spróbuj ty.
Czekaj, bo mam za dużo rzeczy. Poczekaj.
Kurde, czemu nie przestaje... O.
Te mniej ważne rzeczy wrzucam do wanny.
Ym, no, pyta się.
Docy, orby... Ej, co to było?
Co?
Nie wiem właśnie.
No zapytaj się.
Ej, czekaj! Sto- e, Nie zasłaniaj doców! Czekaj, czekaj, nie zasłaniaj doców. Ej, wydaje... Czekaj, muszę sprawdzić temperaturę, bo kurde... O, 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 o. Widziałeś to?
Tak.
Spirit box. Gasimy światło. Ej, ślad zrobił, ślad.
To zaraz zrobię tego mu zdjęcie. Rób.
Czekaj, wezmę kamerę jeszcze.
Zrób!
Nie ma póki co, ale wiesz jak to jest.
Ludziom, którzy są sami, Ignac. Najgorzej mamy.
Ej.
Gdzie jest?
Zrób, zrób, zrób zdjęcie.
Foto. Właśnie szukałem, gdzie jest. Musimy, Ignacy, być sami. Czekaj, idę zobaczyć, czy coś zostało.
Ej, ja M F coś tutaj.
Idę zobaczyć, czy coś zostało.
Nic nie zostało.
Czekaj. Y, bo odpowiada ludziom, którzy są sami. Weź się zamknij i teraz zrób... Yy, wiesz co. Spirita zrób. Aktywność jest nawet y, do... Kurde, spadła. Zrób teraz Spirita. Y, jak coś, to przeszedł przez linkę. Znowu przeszedł. Patrz się na docy. Wracasz. Przeszedł przez linkę. Przeszedł przez linkę. Jak coś, to średnio mamy dziewięćdziesiąt. Nie może cię zaatakować. Czemu się ukrywa? Jak on... Ja... Co to się stanęło się? Powiedz mi proszę na Discordzie, co ci się stało? Bo nie mógł być atak przecież. Powiedz mi proszę, co tu się stanęło. Halo. Powiedz mi na Discordzie, co się stało, bo mieliśmy średnią wysoką.
Wiesz co, kurna, gdybym nie krzyknął polowanie, bo spanikowałem, to by mnie nie złapał, bo po prostu z- tak krzyknąłem, że to był taki dźwięk głośny, że on mnie po prostu złapał nawet w kryjówce.
Ale ja, jak było polowanie, jak mieliśmy średnią o dziewięćdziesiąt?
Zamknęły się drzwi i kurna mnie złapał prawie od razu.
Człowieku, przecież było napisane na tym, Ale fajny błąd. Było napisane, że atakuje po średniej pięćdziesiąt. A za to, że widziałem, że znowu było dziesięć i sprawdzę, czy demon jest. Uważam, że to demon. Potem, że...
Idź sprawdzić pismo ducha.
Nie.
Filip, sprawdź pismo ducha. I to tyle.
Dobra.
Z- nie, jak nie chcesz, to nie rób dalej, sam tylko sprawdź pismo.
Sprawdzę, sprawdzę, ale mi chodzi o to, że ja uważam, że to demon, bo znowu było dziesięć, dziesięć tych. O, znowu jest atak.
To skąd wiesz?
Szczerze boję się.
Idź, będę cię guidingował. Będę mówił, gdzie idzie duch.
Dobra.
No patrz, no idź. Ja kurna, to jest zabi... M F G.
Nie napisał.
Jest pismo? Ale nie zrzucił księgi, on zrzuci księgę.
Nie ma.
Ej, weź kurde. Projektor se, docy se wykreśl, bo on słyszałem, jak otwierał drzwi i nie było nic. Więc docy se wykreśl. Patrz, spójrz na ten moment. Jest poniżej zera?
Jest!
To idź, idź demona zgłoś, bo to będzie demon.
I woda. Dobra, to będzie demon.
Demon, Hantu, Mimik lub Jim. To będzie albo demon, albo Mimik, bo Mimik może przecież naśladować inne duchy.
Wodę zrobił, czekaj.
Pamiętasz?
Woda to znaczy, że M M F, ja o tym wiem. I czekaj, czy mimik, jak będzie M M F, to wszystko by się wykreśliło, więc to nie M M F.
Skąd wiesz?
Uważam, że to demon.
Mm. Ale musiałby być pismo ducha. Kurde właśnie. Albo czekaj, nie, nie dawaj jeszcze, nie dawaj. Demon?
No Jezu, czekaj.
E, Demon, Hantu, Mimik, Jim. Muszę sprawdzić, jak Jim był. A nie, to jest Jim czy Jin? Jin. Filip, Jin musiałby być... Jin porusza się bardzo szybko. I właśnie możliwe, że to było, bo mnie tak złapał.
Nie powiedziałbym, jak zdążyłeś się ukryć.
Porusza się szybciej, gdy jego ofiara jest daleko.
Nie powiedzi-,
I wyłączenie źródła zasilania powstrzyma Jina przed użyciem umiejętności.
Szczerze nie, jak zdążyłeś, Ignacy, się ukryć.
Słyszysz? To jest Jin. I on ma...
Ignacy, zdążyłeś się ukryć, a dopiero potem zniknąłeś, więc...
Ee, Jin ma E M F pozi-, nie, czekaj.
Ignac, posłuchaj mnie chwilę.
Jin ma E M F...
Patrz. Jak ty zdążyłeś się ukryć, a on jest turbo szybki, to nie jest dżin.
No... Czekaj.
Wykreślam. Hantu. Hantu. Hantu to rzadki duch, który żyje w naj-, najzimniejszym klimacie. Wydaje się, że zimno czyni go bardziej... Ej, tu mógłby być Hantu. Uważam, że może to być jednak Hantu. Porusza się szy-, lubi mroźne tempary-, pe-, temperatury. Było prawie minus pięć.
Albo mógł być to mimik, który po prostu może zmimikować wszystko. Yy, nie jest...
Wróciłem.
Ignacy, uważam, że to Hantu. Patrz. To rzadki duch, który żyje w najzimniejszym klimacie, było prawie minus pięć. Czyli yy, zimno staje się agresywny i wzmocniony.
I tak było, bo jak było jeszcze ciepło, to był mało aktywny.
Potrzebuję nie... No, a ja... A...
I patrz, szybsze poruszanie przez niższe temperatury.
No. Uważam, że... A to pasuje. Jedyne co to by...
Widzisz?
To musiałyby być orby.
To czekaj, daj mi jeszcze raz na to zajrzeć.
No Jezu, musi ona do mnie ciągle pisać.
O, tylko czekaj, to... m- Jeśli byłby to Hantu, to musiałyby być orby.
Uważam, że to Hantu. Szczerze? Albo po prostu to jest mimik, ale dobra, je, jadę.
A mimik?
Zrobiłem zdjęcie. Mało to widać U V, ale dobra. Zobaczmy. Widzowie, ja już wam też dziękuję za oglądanie. Jest dwudziesta druga.
Mówiłem, kurna, że mimik, no nie.
No nie, no nie gadaj, że mimik.
Chciałem zaznaczyć tego mimika, ale właśnie nie zdążyłem, bo widziałem, że ty już jedziesz. Ja cię Filip.
Ale co chciałeś powiedzieć, że mimik?
<laughs> Kurde.
No ale chciałeś powiedzieć coś o mimiku.
Halo.
Halo.
Czemu? Czemu?
Powiedz.
A, jest, A, jest.
Jestem.
Filip, ja, ja mówiłem już, kurna, myślałem, a czekaj, zmutuję się. Już myślałem o tym mimiku i właśnie, ale ty mnie przekonałeś. Mimik jest kurna najgorszy, bo patrz, wyjątkowa moc, nie jesteśmy pewni do, do czego jest zdolny ten duch. To jest najgorsze.
Moim zdaniem, moim zdaniem De-, Deogen i Mimik to są dwa najgorsze duchy.
Musiałby być Spirit Box.
Mimik w znalezieniu, a Deogen ogólnie. Dobra. A ja za to, że ma...
No bo kurna przed Deogenem...
Czekaj chwilę.
Przed Deogenem nie da się ukryć i w praktyce jak jest pościg, albo będziesz krążył wokół tego, a ku, albo będziesz krążył wokół stołu, albo kurna przegrasz.
No. No. Ale nie.
Bo wiesz, że Deogen jest wolny, ale kurna...
Tak wiem. Cicho na chwilę. Dziękuję wam za oglądanie. To był kolejny film z, z serii, którą będziemy nagrywać o fazmofobii. A teraz wpadajcie na poprzedni film, żeby zobaczyć, jak, jak znowu nam źle poszło. I na to, na ten zepsuty filmik, przynajmniej u mnie zepsuty z Backroomsów, jak sprawdzałem, on po prostu coś się stało z moim monitorem. Więc dziękuję wam za oglądanie. Do następnych odcinków. Cześć!